Jeśli zastanawiasz się, jaką dietę wybrać, to prawdopodobnie tworzysz sobie kolejny problem. Bo na tym etapie większość ludzi nie szuka rozwiązania, tylko magicznej obietnicy. I dlatego ponad dziewięćdziesiąt procent z nich ponosi porażkę. Dziś opowiem Ci, jak wybrać taką dietę, która będzie na Ciebie działała. Bez modnych bzdur typu pięć kilogramów w tydzień i zmniejszając poziom Twojej frustracji. Cześć, z tej strony Kuba i jeżeli chcesz schudnąć bez głodówek, bez cudów i bez pierdół, to jesteś w dobrym miejscu. Jedziemy. Dlaczego wybór diety jest trudny? Rynek jest przeładowany różnymi dietami. Keto, low carb, posty, tysiąc pięćset kalorii, sokówki, wojskowa, I F, dieta tysiąc kalorii.
Borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie.
Dzięki nim masz wreszcie schudnąć. I to szybko. Problem polega na tym, że promując te sposoby na odchudzanie, uwagę przenosi się na wartość, jaką niewątpliwie jest utrata tkanki tłuszczowej, a także zyskanie atrakcyjnej sylwetki oraz odkrycie mięśni brzucha, które są ukryte pod tą tkanką tłuszczową. Ale rzadko wspomina się o cenie, jaka kryje się za tymi wyrzeczeniami, a którą trzeba zapłacić, żeby trzymać się danej diety. Dieta, która działa na papierze, niekoniecznie zadziała w Twoim przypadku. Ludzie skupiają się na trendach, na tym, co jest modne, a nie na tym, co będzie pasowało do ich stylu życia. Co więcej, myślą, że nagle, z dnia na dzień, zresetują wszystkie nawyki, które budowali latami, tylko dlatego, że teraz chcą się odchudzać. I dlatego po kilku tygodniach wracają do dawnych nawyków. Więc zacznijmy od podstaw, czyli od tego, czego większość ludzi nie robi. Od dopasowania diety do siebie. Krok pierwszy. Skonsultuj się ze specjalistą. To nie jest tania reklama moich kolegów i koleżanek z branży, tylko zdroworozsądkowe podejście do tematu. Dlaczego konsultacja jest ważna? Każdy ma inną historię. Tarczyca, insulinooporność, stres, nieregularna praca, jelita, przebyte diety. Dobry dietetyk zbiera to wszystko w całość i proponuje rozwiązanie dopasowane do Twoich potrzeb i oparte na Twoich możliwościach finansowych, czasowych, psychologicznych, zdrowotnych. Kiedy Ty widzisz plan w internecie, to specjalista widzi, jakie są realne szanse na to, że ten plan utrzymasz. Nie potrzebujesz kolejnej nowej diety.
Potrzebujesz doświadczenia, w ramach którego dowiadujesz się, co na ciebie działa, a to możesz zdobywać sam, poświęcając na to czas, a czasami tracąc zdrowie, albo skracasz tą drogę, korzystając z usług specjalisty i jego doświadczenia. Podsumowując, rzetelna diagnoza to bezpieczny start, bo może twoje zdrowie wisi na włosku, a z dietą z internetu stosowaną na własną rękę możesz je pogorszyć. Lepsza personalizacja to szybsze efekty. Mniej błędów to mniej frustracji, a dzięki temu dłużej pracujesz nad swoją sylwetką i masz większe szanse na odniesienie sukcesu. Krok drugi. Dieta musi być zrównoważona. Słuchaj, każda dieta, która mówi, że od dzisiaj zero tego czy tamtego, jest podejrzana. Co to znaczy zrównoważona dieta? Zawiera białko, tłuszcz, węglowodany, a także warzywa i owoce, czyli zapewnia błonnik. Nie eliminuje całych grup produktów, chyba że masz ku temu jakieś zdrowotne wskazania. I oczywiście pozwala Ci normalnie funkcjonować. Dlaczego ekstremalne diety nie działają? Bo diety rozpisane na tysiąc kalorii wprowadzają cię w tryb walki o przetrwanie, a z biologią nie wygrasz. Bo eliminacje na przykład węglowodanów często kończą się napadami głodu. Bo pytanie się za każdym razem, czy mogę to zjeść, niszczy relację z jedzeniem. Dlatego zrównoważona dieta to nawet nie jest dieta. To normalne jedzenie, tylko przemyślane. Jeżeli jesz klasyczny obiad, czyli ziemniaki, kotlet, surówka, to nie chodzi o to, żebyś z tego rezygnował. Chodzi o mądre modyfikacje. Dodaj więcej warzyw, nawet tych ziemniaków, bo mają wysoki indeks sytości, a poza tym siedemdziesiąt kilokalorii na sto gramów. Problemem zwykle nie jest sam zestaw, tylko że kotlet jest smażony na głębokim tłuszczu, w panierce, która chłonie ten tłuszcz jak gąbka wodę. I na tym należy się skupić. Dlatego pomyśl o zmianie obróbki. Upiecz kotleta, użyj urządzenia do smażenia beztłuszczowego, zamień tłustą śmietanę w mizerii na jogurt. Tylko te zmiany mogą uciąć około dwieście pięćdziesiąt kilokalorii z jednego posiłku. Do tego dorzućmy godzinny spacer, około sto pięćdziesiąt kilokalorii, co razem daje nam około czterysta kalorii. W ciągu miesiąca kreujesz deficyt rzędu tysiąc sześćset kalorii, a w rok dziewiętnaście tysięcy dwieście kalorii, co jest odpowiednikiem dwóch i pół kilograma tłuszczu. Pod warunkiem, że nie nadrabiasz tych kalorii deserem. Jeśli dotychczas utrzymywałeś wagę, to zaczniesz chudnąć. Jeśli powoli tyłeś, możliwe, że przestaniesz. A mówimy o jednym posiłku, który jesz raz na tydzień. Wyobraź sobie, że podejmujesz takie decyzje codziennie. W ciągu roku możesz schudnąć nawet siedemnaście i pół kilograma. Pamiętaj, jesteś człowiekiem, nie robotem. Dlatego takie subtelne zmiany pomogą Ci cieszyć się ulubionymi daniami i jednocześnie chudnąć bez wytrzymywania na diecie. Krok trzeci. Przemyślany deficyt kaloryczny. Możesz jeść tylko zdrowe produkty. Możesz mieć najlepsze jadłospisy. Ale jeśli nie masz deficytu, nie schudniesz. Sorry. Deficyt to nie głodówka. Co się dzieje, jeśli jesz za mało kalorii? Tracisz masę mięśniową, rośnie zmęczenie i apetyt, rośnie ryzyko napadów głodu. Efekt jojo masz gwarantowany. Jaki deficyt jest realny? Na start potrzebujesz od trzystu do pięciuset kalorii i raczej nie zrobisz sobie na nim krzywdy. Zbyt duży deficyt to szybkie efekty i szybki powrót do dawnych nawyków żywieniowych. Pewnie zastanawiasz się teraz, jak to policzyć, czyli ile kalorii musisz spożywać, żeby schudnąć. Patrz na to. W opisie do tego filmu znajdziesz link, który przekieruje Cię na stronę, z której możesz pobrać mojego darmowego ebooka. I tam właśnie znajdziesz kolejny link, z którego możesz pobrać ten arkusz, który teraz widzisz, i oszacować swoje zapotrzebowanie na energię oraz uwzględnić cel, jaki chcesz osiągnąć. Pamiętaj, deficyt kaloryczny to nie kara, to narzędzie, dlatego używaj go roztropnie. Krok piąty. Dieta musi pasować do Ciebie. Nie ma gorszej diety niż ta, której nienawidzisz. Jeśli nie lubisz warzyw, to jadłospis wypchany sałatkami nie jest dla Ciebie. Jeśli kochasz chleb, to dieta paleo doprowadzi Cię do szału. A jeśli pracujesz na zmiany, to intermittent fasting może być dla Ciebie koszmarem. Najważniejsze kryterium wyboru diety to odpowiedzenie sobie na pytanie, czy jestem w stanie jeść tak przez minimum trzy miesiące? A pozostałe, nie mniej ważne pytania, które należy sobie zadać, to czy smakuje Ci siedemdziesiąt procent posiłków, czy ta dieta pasuje do Twojej pracy, rodziny, stylu życia, czy wymaga od Ciebie nadludzkiej dyscypliny?
Czy możesz ją stosować na wyjeździe, w delegacji, w weekend? Bo nie sztuką jest zacząć, sztuką jest wytrzymać. A jeśli musisz wytrzymywać, to prędzej czy później nie wytrzymasz. Dlatego zmiana nie może się opierać na silnej woli, bo silna wola to zasób, który szybko się kończy, a pod koniec dnia mamy go najmniej i najwięcej czasu, żeby jeść. Przypadek? Nie sądzę. Twoja zmiana powinna polegać na jak najszybszej adaptacji i takiej organizacji procesu, żeby decyzje były proste. Albo najlepiej, żeby nie było żadnych decyzji do podejmowania. I dlatego u części osób świetnie sprawdza się catering dietetyczny. Krok piąty. Monitoruj postępy i reaguj. Skoro dieta to proces, to czymś naturalnym jest to, że sprawdzasz, co działa i zmieniasz to, co nie działa. Co warto monitorować? Masa ciała, ale bez przesady. Jeden raz do dwóch razy w miesiącu starczy. Obwód talii, uda, ramienia. To, czy ubrania stają się luźniejsze, samopoczucie, poziom energii i twój apetyt. Czy rośnie, czy może maleje. Co robić, gdy stoisz w miejscu? Dodaj ruch. Na przykład wspomniany spacer. Nie rekomenduję ciągłego zmniejszania ilości kalorii w diecie, bo to bardzo delikatny temat. Masz pytania dotyczące Twojej sytuacji? To napisz do mnie na maila albo zostaw komentarz. Co zrobić, gdy czujesz głód? Zwiększyć ilość białka, czyli jeść więcej mięsa, ryb, jajek, nabiału. Tu zwróć uwagę na zawartość tłuszczu. Do tego możesz sprawdzić dania na bazie soczewicy lub fasoli. Możesz też zwiększyć ilość błonnika, którego w przypadku diety redukcyjnej warto dostarczać za pomocą warzyw, bo one mają najmniej kalorii. Zmienić rodzaj spożywanych produktów. Poszukać alternatyw. Na przykład zamienić chleb na ziemniaki, makaron na kaszę, a płatki kukurydziane na owsiane albo jęczmienne. Czyli używać produktów o wyższym indeksie sytości.
How's it going? Don't. Show me. Throw it back.
Pamiętaj, waga nie spada liniowo. To proces, w którym są skoki, wahania, a dopiero potem postęp. I tak w kółko. Dlatego trzeba uważać, żeby za wcześnie nie dokonywać takich modyfikacji i uniknąć dojścia do punktu, z którego odbijesz się jak na trampolinie do dawnych nawyków i dawnej wagi. Podsumowując, zapamiętaj jedno. Dieta jest dla ciebie, a nie ty dla diety. Nie szukaj modnych planów z Instagrama, ani diety cud na tydzień. Wybierz taki sposób odżywiania, który pasuje do twojego życia i realnie pozwala ci schudnąć. Subtelne zmiany, Przemyślany deficyt, dopasowanie do ciebie i monitorowanie efektów to cały przepis na sukces. Pozdrawiam i do usłyszenia niebawem.